Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski, witam was w kolejnym odcinku z gry Zombie War Dead War cztery. Jak pewnie zapewne widzicie, jesteśmy już w rozdziale trzecim pod tytułem Projekt Agartha. Czy jak to tam się... nie wiem jak to się wypowiada, ale dobra. Tutaj już na pierwszy rzut oka widać, że mamy bohaterski czyn. No i standardowe rzeczy do znalezienia. Dokumenty, strony komiksu i rękę zombie. No. Ale tu jeszcze mam wyzwanie zelektryzowani, czyli zabij stu przeciwników za pomocą elektryczności. No ciekawe i nie jest dość trudne chyba, ale zobaczymy, jakie będą warunki. Ale zanim, będzie, zacznie, ale zanim zaczniemy, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj i nie zapomnijcie jeszcze zostawić dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi filmami. I mam nadzieję, że już to zrobiliście, a jeśli, a jak już tak, to zapraszam do oglądania, więc zaczynajmy. No to bierzemy setup, no to standardowo i uruchamiam grę. Dobra. Ciekawy jestem, co się dowiemy o tym projekcie.
Bruno, there are corpses in here. Real bodies, hung from the ceiling.
O kurde.
Then those stories of people disappearing were true. The Baron was collecting bodies. But for what?
No dobre pytanie, dlaczego zbiera ciała? No trochę ich tu wisi, ale dobra, zaraz się sami dowiemy, dobra. No to wychodzimy z tego bunkra. O! Snajperzy tu są. Ała! Ała! O, ale siądzie, ale siądzie. Leci, leci, leci. I w oko z takiej odległości. Jeszcze jeden jest. Co jest? Czemu nie mogę go trafić? Czekajcie, tylko jeszcze tu tego zabiję. Hmm. Ale coś mam, czekajcie. A. Coś w ustach miałem. No. O.
Sniper down.
O. Brama się otworzyła i oczywiście nietoperze musiały wylecieć. O, tu coś też leży. Dobra.
Convoy ends here in the courtyard.
The bodies?
Ała, baron, konwój.
Baron? The convoy?
Jest powiązane.
It's all connected.
No ale właśnie, jakim?
But how?
Something tells me we're about to find out. Armored Giant!
O kurde, nie w to chciałem celować.
Hmm, zobaczmy, co tu mamy. No, widzę, że tu są jakieś zbiorniki, które coś pompują. Chyba krew. Albo coś jeszcze może, nie wiem. Tu jest ciało powieszone. I tu już mamy, dostajemy C K M. A tutaj? Amunicja i jeszcze więcej ciał. Jezu, ile to jest ciał? Tak starannie powiązanych. Dobra, zabij zombie, by przerwać pieczęć krwi. Dobra, bierzmy karabin. Dobra, postaram... Zobaczymy, jaki jest bohaterski czyn tu.
Hello? Anyone here? Nothing. Looks like the Baron's not here.
Gdzie?
Then this is the perfect opportunity to investigate what he was up to, eh?
Mhm. Po...
Suicider!
Gdzie? Ten żandole mogę zrzucać. To już wszystko? Dobra. Um... Czekaj, drzwi się nie zamknęły. Dobra, to chodź. Przejrzyj zasadzkę zombie. Dobra, mam pomysł na wyzwanie. Patrzcie, ile tego tu jest. Dziwne, to zaczęło działać. Ale dobra, nieważne. Jeszcze jakiś popale- napaleniec tam leci. Dobra, chodź, zabijmy go pierwszego. O, ale będzie rentgen. O nie. Aha, nie trafiłem. Dostał ktoś inny, ale nie, czekaj. Dobra. Czekam na resztę, czekam na resztę, aż tu podejdą. Dobra. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu wszyscy. No. Dobra, chodźcie. O nie, nie, nie.
Suicider spotted!
Uwaga. Jest. Co? Może wy żartujecie chyba. No ile tych samobójców tu jeszcze jest? Już kurde, chyba wyzwanie piękne. Ale oczywiście nie, no musi być jakiś samobójca. Dobra, zdychaj ty tak. Dobra, chodźcie. Dobra, dwóch jest. No chodźcie, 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 chodźcie. Musicie być najbliżej wybuchu. Kurde, ciężko jest ich tak tu utrzymać, żeby jeszcze przeżyć to. Dobra, pyk. Dawać. Ilu? Jest dwunastu. O kurde. Dobra, wzdychać.
Stay down.
Kurde. Dobra, pyk. Dobra, starać już to wyzwanie. Częściowo. Kurde. No chodźcie tutaj jeszcze, chociaż tutaj, bo ciężarówka jest wypakowana tutaj o. To chociaż niech was tu popieści częściowo. Dobra, ładnie.
Target down.
dziewiętnaście. Dobra, muszę wystrzelać się z tego dodatku. Dobra. Dobra, jest, wystrzelałem się. Coś jeszcze tu idzie? No jakby jeszcze idą. A czekaj tu? Ale to zapalające, jakby było elektryczne, to było co innego. A nie, czekaj, dobra, jest elektryczność. Dobra, pyk, pyk, zabijamy ich. Dobra, jeszcze o tu, tu, tu.
I'm low on ammo. Ammo depleted.
O, oczywiście. Dobra, zabijamy cię od razu. Dobra. U. Dobra, zdychaj.
It turns out some of the writings gathered from the underground church were written by the Baron himself.
I jeszcze aby barona.
I had them translated and, well, listen.
O, jestem ciekawy, posłuchajmy.
Profane alchemy breaks down every false rule of this materialistic civilization. Blood is the vessel of our will, and it will fuel the great journey downward toward the light of a golden age.
That explains the bodies. But blood is fuel? A great journey downwards? What the hell does that mean?
No właśnie.
I have no idea.
No ale ciekawy tekst. No ale ciekawy tekst, dobra. Zobaczmy co tu. Rozejrzyj się po zamku, aby odkryć taj jego, taj jego tajemnicę. To to już widzę, ale chcę zobaczyć, czy może jakieś tu nie ma tu znajdźki. Zanim ruszymy dalej, widzowie. Bo coś tu może być. Może czegoś nie, czego nie widzimy. Nie wierzę, tu były granaty elektryczne u góry. O, o! Komiś. Ci, którzy zginęli. Dobra. Jedno jest. Tutaj coś jeszcze trzeba.
This must be the Baron. Wait, I recognize him.
O, tam poznałem go.
The statue in that town.
Guau.
That was the Baron.
Aha.
Dobra, ciekawe, dobra, tu jeszcze zobaczmy. Tu też były elektryki? Ja pierdzielę, ja ich przeoczyłem. Dobra. Mm, tu już chyba nic więcej nie ma. Bynajmniej nie widzę. Tutaj też. Tu z zewnątrz. Czyli tak się jeszcze rozejrzę. Hmm. Też nic nie widzę, dobra. No to idziemy, widzowie. Tutaj te tajemnice odkryć. Dobra. U. Oczywiście. Nietoperze. Eee, dobra, chodźmy na dół.
More bodies.
O, moje ciało. Je tędy przenosił.
They were taken this way.
Follow the trail. You're close.
O kurde, co tu jest? Ale ciemno to jak w dupie, nie powiem. No ale tych ciał jest tu ciula. Te zbiorniki jeszcze.
Trail leads here.
Ej, to co to jest? Ej, <laughs> Frankenstein. Ale patrz, patrz jakie on ma elektrody z boku. Co jest? Co jest, kurwa? No co jest? Jest jakiego mam cela teraz. Zostańmy tu. Dobra. E, porażę ci prądem też. Co jest? Ej, co jest? Czemu on jest taki wytrzymały? Eee.
You'll regret that.
Dobra, czekaj, bo się z nim cackam. On też to jest olbrzym, ale patrz, jakie on ma takie diody po bokach. O kurde, no trochę tego tu jest rzeczy. Te oczy, gałki oczne, o Jezu. Dobra. Ciała, ja pierdzielę.
It's a laboratory.
To laboratorium. Kurde. Coś, coś mi tu pokazuje? Ostrzeżenia, ale przed czym? O kurde. Ty, tu są zbiorniki. Dobra, e, mam iść chyba... Nie wiem. Tędy? Co nam mi został dokument? Ty no, naukowcy. Dobra, chodźmy tak jak wskazuje tu o. O, zobaczmy, może włączy się światło. Dobra, zobaczmy. O jest, włączyliśmy światło. No to Co jest? Agathy. Bateria krwi wyczerpane. Szyny aktywne. Blokada windy. Co jest? Sekwencję startową, przetwórz biomasę. Co jest? Ej, już co, co jest? Jaką mam biomasę? Ale jaki głos taki kurde systemu. Aż to się... Aż tak kusi mnie to, żeby tak strzelić to. Nie no, kusi po prostu. Prosi się. E, nic tu nie ma, dobra. Czej. A tutaj... O Jezu, ile tych ciał tu leży. A może to są gruzy, czekaj.
Bodies piled up high, drained of blood.
Leciał bez krwi. Hmm. Szukam jeszcze tutaj tylko tej kilku rzeczy. Ale czy znajdę tu te rzeczy, to nie wiem. Widzowie, powiem szczerze, to nie wiem. Hmm. I dobra, zobaczmy, co tu mamy. Okej, chyba jest trochę git. Ale dobra. Mało amunicji, dobra, chodźmy tutaj zobaczyć. Dobra, przytrzymajmy. Ścieracz, biomasa aktywowany, pompa, pompy aktywowane. Aha.
These tanks are filled with blood.
Napełniona krwią, czyli to naprawdę mam paliwo.
It really is fuel. They must have needed a lot.
Sporo potrzebować, no na pewno. O kurde. Kurde, to jest coś jak w tym laboratorium ee, Schweigera trochę. Kurde, aż już się cieka-, zapowiada ciekawe, widzowie, powiem szczerze. Naprawdę. Dobra, ile jeszcze? A, to mamy już iść, dobra. Czekajcie, może tu coś jeszcze tylko... Popatrz. Oj, przepraszam, mi się odbija coś. Czy może tu coś będzie jeszcze? E, myślałem, że działa to. Dobra, czy coś jeszcze tu znajdziemy? A, jeszcze drugi, tu są zbiorniki drugie. No dobra, aktywujmy to. Pompa aktywowana. Dobra, system jakby... No, dość spokojnie jest strasznie. Dobra. To musimy zbadaj pomieszczenie, tajemnicze pomieszczenie. Musimy chyba chwilę poczekać. Więcej startowym przenieść biomasę do baterii głównej. Baterii krwi.
Okej, to chodźmy. Ale ciekawie się zaczyna, powiem widzowie. Tutaj mamy, okej. No to zaczynamy. Tam baterii krwi. O kurde. dwadzieścia procent. sześćdziesiąt. sto procent. Aktywna, blokada windy zniesiona. Przejdź do obszaru startowego. Okej, dobra. O, i krzykacz.
The elevator, it's open.
Otwarta.
This is it. Go now.
Gdzie to, gdzie to winda? A, tutaj, dobra. Poczekajcie, tylko tego cwara załatwimy. Na niego elektryczność nie podziała, więc nie mam co próbować.
That's enough out of you.
Dobra. Dobra. To to chodźmy do windy. Jestem ciekawy, jak będzie dalej to wyglądać. Dobra. Przytrzymajmy. Dobra. O, jesteśmy. O kurde.
Project Agartha is a giant drill?
A drill.
Nie, to do wielkiej podróży w dół.
For the great journey downwards, of course.
O kurde bele. Urządzenie aktywne. Aktywne. Przygotowane. O kurde.
Can't let the cult get what they want. We have to activate that drill.
Are you crazy? What if that's what they want? Activating that drill could be playing right into their hands.
No. No tan.
Whatever they're searching for is down there. We need to stop them from getting it, and I'm the only one who can.
And what if you can't control it? Project Agartha was never finished.
W tym wielkim nie jest niedokończony.
That's a risk we'll have to take.
No faktycznie musimy zaryzykować. Ale patrzcie, jakie to kuźwa wielkie. I to pod zamkiem budowane. O, Agarci, Agarty, Agarty, o dobrze czytam. Dobra, aktywujmy ten system i jedziemy widzowie dalej, powiem szczerze. No to jedziemy. Syk. Włączamy. O kurde. Ej, włącza się.
O! Przejdź do, przejdź, przejdź do reaktora plazmowego. To coś ma reaktor plazmowy? I to jeszcze z krwi zrobiony? O! Ten dźwięk mi się nie podoba strasznie. O, i tak sądziłem. Ha. Czyli jeszcze na akcję, przejdź do reaktora. Dobra, przejdźmy dalej. Tak jak nam każą. Weźmy sobie trochę amunicji. Tu już widzę dużo elektrycznych rzeczy, więc będzie można to wykonać to zadanie chyba tutaj. Dobra, tu boskie granaty. Jak to, to aktywuj reaktor plazmowy. Dobra. Bo tu w sumie nie wiem, gdzie jest ten jeszcze ta ręka, ale dobra, już kij z tą ręką. Dobra. Dobra, zabijmy tylko te szczury. Nie no, kurde, ta misja tak zżera mnie ciekawością. Dobra, włączajmy. Uuu. Stan baterii krwi. O kurde. dwadzieścia procent. czterdzieści. Błąd sprzętowy. Doładowana energia rezonansowa. Awaria, awaria kaskadowa. Musimy się odsunąć. O kurde. O i idą. O kurde i... Co ich tak dużo tu? Dobra, pyk.
Not bad.
Kurde, jest ich sporo, ale dobra. To idealna okazja. Pyk. Granat. O kurde, za blisko, za blisko, za blisko, za blisko.
Kill confirmed.
Dobra, łapcie jeszcze to. O nie, za blisko, znowu, misklik. Jest pięćdziesiąt. Załatwić tego trzeba kolosa.
Too slow.
Dobra. Pięść. Z... Dobra, i śmierć. O, osiemdziesiąt procent. Teraz się odsunąć. Kurde. Dobra. Dobra, razimy prądem, razimy prądem wszystkich.
They don't call me elite for nothing.
Dobra, pyk, pyk. Jest siedemdziesiąt. Ale ich tu razi ładnie. Dobra, jeszcze tak teraz. Do wyładowanie. Dobra. sto procent.
Dobra. A. Niech już mnie porazi. Ryzyko robię. Dobra, pyk. O, pierwszy błąd sprzętowy start, A nul, a... Szyna aktywowana przy wieży startowej. O, ciekawe. Dobra. Nie wiem, czy to mnie... Dobra, dobra, już jakoś ich widzowie pokonaliśmy te zombie. Dobra. Ale patrzcie jak... Dobra, ej, jest medyk. Biorę medycz, biorę medykamenty. Się już uleczę teraz.
Patching myself up.
Dobra, jest git, jest git. Przechodzimy dalej.
I've had more of the Baron's writings translated.
Je... Kolejne pismo barona. O, dobra, słuchajmy kolejnego pisma.
Listen. Visions of Saint Abaddon guided me to the well, the source of his revelations. But where he fled, I remained. Here I built my shrine and waited as the truth of the world was revealed to me. If this castle is above a source of revelations, what lies beneath it?
That would make the Baron hundreds of years old.
Barona, kilkaset lat.
It doesn't make sense.
Czy co?
But there's more. This is from another entry.
Inny wpis? O.
The path of revelation leads to the heart of the world into the halls of our ancestors. We will await the end of the Dark Age there, inherit the mantle of their power, and return to reclaim the surface in a new golden age. Do you understand? Whatever's down there, that's what the cult seek.
Dobra, co jest tam na dole? Aha, okej, chcę odzyskać.
That's what Project Agartha is all about.
Aha.
They mean to retrieve it.
Not if I have anything to say about it.
No dobra, to już się dowiedzieliśmy tutaj. Gdzie jest ten z Panzerschreckiem? Bo tu gdzieś jest ten z Panzerschreckiem chłop. A, już go widzę. No, musimy wyjść wyżej.
You picked the wrong fight.
Ale to patrzcie, ale dowiedzieliśmy się, że baron jednak żyje kilkanaście set lat, jednak jakimś cudem. I czyli to zamek jest kaplicą i oni czekają na objawienie. I czyli to wiertło ma, się po, ma im pomóc dostać się tam na dół, gdziekolwiek to jest. O kurde. O nie. O kurde, skąd? Skąd tym razem? Ja nie widzę. Skąd on bije? Dobra, chodźmy wyżej po prostu. To może nam to coś wyjaśni. O, tu jest.
The sniper.
No i już, za, za, załatwieni. Hehehe. Dobra, jeszcze strzał i przeładowujemy cały karabin. Dobra. O, kolejni gdzieś są tutaj. Zabij rakietników. A, czyli muszę i tak czy siak wszystkich zabić. O Jezu. Kurde. Jak dostał w łeb? A tamten gdzie odskoczył? A nie, to wszyscy już. Dobra. No to, o, drogę mamy otwartą dalej. No. No co to? Inny błąd sprzętowy. Sprzętowy, awaria. Ręczne przerwanie startu, błąd, przerwanie startu. Okej. Dobra, zwolnijmy klamry. W takim wypadku. Hej, idź na wieżę startową. O kurde. Dobra. Znowu te pióroństwa tu łażą. Dobra, system się tu przeciąża chyba.
Creeper!
Nie wiem, nie wiem co ten system gada, ale dobra. Dobra. Dobra, zabiłem. Dobra, chodźmy tu wyżej. Kurde. Dobra. Błąd sprzętowy, dobra. Uj, a! Kurde. Tego się nie spodziewałem tutaj. Kurde, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Jak ja mam podejść do tego typa? Dobra, o. Dobra, zginął. Dobra, cały czas powtarza w kółko to samo, jedno w kółko. Dobra, chodźmy na górę.
Creeper down.
Dobra, o. Pozbądź się okolicznych zombie. Aha, już czyli jest ich więcej, dobra, zdychaj. Dobra.
Uff, dobra, chodźmy dalej. Tutaj cały czas ten komputer gada, więc... Co? Ej. Dobra, chodźmy jednak na górę. Potem będę gadał. Dobra, to już jest koniec, okej. Ale dalej czegoś nie rozumiem. Jednej widzowie rzeczy nie rozumiem, bo mieliśmy bohaterski czyn, co nie? Ale ni- niczego tam nie widziałem związanego z bohaterskim czynem. Właśnie to jestem ciekawy. Potem zaraz to ja to sobie powtórzę tą misję. Ale jestem serio ciekawy. Co to było bohaterskim czynem, bo nic takiego nie widziałem. Ale dobra, mniejsza z tym. O, udało nam się przejść yy, o, chapter trzeci. I już przy okazji dowiedzieliśmy, co to, czym był projekt Agart, Agartha. To, był, to było wielkie wiertło, które coś tam miało się wiercić gdzieś w dół, w dół. No, ciekawie. Jestem ciekawy, jaki będzie finał tej misji i z kim, czy z kimś przyjdzie nam walczyć. Ale dobra, zobaczymy. Zaraz sami zobaczymy. No to oczekujcie os- jeszcze ostatniego, e, znaczy oczekujcie jeszcze jednego odcinka z, z, z tego, tego misji. Więc no, nie przedłużając, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, kliknąć przycisk subskrybuj i zostawcie, i oczekujcie nas ostatni, ostatni, następnego odcinka. Cześć!